Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logo Piwie, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy od Intermarché, oferta do czwartego października, tutaj z okazji Dnia Chłopaka. Piwa z browaru za miastem, różne rodzaje w cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a także piwa z browaru Harpagan, także różne rodzaje w cenie sześć czterdzieści dziewięć za butelkę. To są propozycje przygotowane przez Intermarché. My już przechodzimy do Auchan, oferta do szóstego października. Tutaj kup dwa produkty, zapłać siedem złotych i dziesięć groszy. Są to piwa z serii Pewni Dobrego, uważone w browarze spółdzielczym, o ile wiem, dla Auchan. Także tych piw można szukać właśnie w Auchan. My już z Auchan wychodzimy, przechodzimy do Leclerca, oferta do dziewiątego października. Tutaj Ettinger za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, Veltins Pilsner za trzy sześćdziesiąt dziewięć, a także wybrane piwa z browaru Pinta, między innymi Atak Chmielu w cenie sześć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. To tyle, jeśli chodzi o Leclerc. My już przechodzimy do Netto, oferta do drugiego października. Tutaj Krusowice Imperial trzy czterdzieści dziewięć, Gniewosz różne rodzaje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, Litovel, kolejny czeski klasyk cztery czterdzieści dziewięć za butelkę, Paulaner Oktoberfest pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i D A B Export trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za puszkę. To propozycje przygotowane przez Netto. My przechodzimy do Dino, oferta do piątego października. Tutaj piwo Miłosław Chmielowe dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, piwo Trzy Góry z Rosji siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, zestaw Komesa ze szkłem dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a także zestaw trzy butelki z browaru Kościerzyna osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za komplet. To są propozycje przygotowane przez Dino. My już wychodzimy z Dino i przemieszczamy się do Polomarketu. Oferta do piątego października. Piwo lwowskie tysiąc siedemset piętnaście trzy czterdzieści dziewięć za butelkę, a także zestawy z polokartą za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, Komes, Miłosław lub Grodzisk. Zestawy ze szkłem oczywiście. Ich można szukać w Polomarkecie. My już wychodzimy z Polomarketu, jesteśmy w Aldim, oferta do drugiego października. Piwo P R L cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, piwo szwejkowe z Grybowa cztery czterdzieści dziewięć, a także piwo czechosłowackie również z Grybowa, również cztery czterdzieści dziewięć do drugiego października, w praktyce pewnie dłużej, ale to nie koniec propozycji Aldiego, ponieważ mamy także ofertę od czwartego do dziewiątego października, czyli od najbliższego poniedziałku i tutaj piwo Pszeniczniak z browaru Amber cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Pszeniczna klasyka, można będzie jej szukać w Aldim. My wychodzimy z Aldiego i jesteśmy w Lidlu. Oferta do trzeciego października, e, tym razem skromnie. Browar Artezan po raz kolejny w Lidlu, Pacific lub Cymbo Pogon sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę tych dwóch piw można szukać. Następnie inne beczki, zestaw sześciu piw, Miami, Zisu, A P A i Jungle I P A razy dwa każde, czyli razem sześć puszek zero trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wraca ten zestaw do Lidla po pewnym czasie, pojawia się w nim dość regularnie. Trochę tego jest w tym tygodniu, mam nadzieję, że coś ciekawego dla siebie znajdziecie. Ja dziękuję Wam za uwagę i tradycyjnie życzę udanych zakupów. To wydanie Piwnych Okazji dobiega końca. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!